Tegoroczny kurs Zostań Sędzią ukończyło trzydzieści siedem osób. Pierwszym etapem były zajęcia teoretyczne, prowadziliśmy je online. Materiały, które były wykorzystywane do prowadzenia kursu, otrzymaliśmy od Centralnej Komisji Szkoleniowej Kolegium Sędziów P Z P N u. Kursanci pod okiem instruktorów zdobywali wiedzę teoretyczną na zajęciach w sobotę i niedzielę. Dzisiaj mamy kolejny etap jakby kursu, zajęcia praktyczne, czyli kursanci zapoznają się z dokumentacją meczową, która, która jest przed każdym meczem zgodnie z regulaminem konieczna. Zakładamy również im profil sędziego w systemie Ekstranet. Dodatkowo dzięki uprzejmości Akademii Stomilu Olsztyn na pobliskim boisku sędziowie takie zajęcia praktyczne pod okiem naszych czołowych asystentów, jak chodzi o pracę z chorągiewką, ponieważ pierwsze spotkania kursantów w roli sędziego to będą odbywali jako asystenci. Ostatnim etapem kończącym i zamykającym jakby kurs i taką klamrę tego szkolenia będzie trzynastego marca w Ostródzie egzamin, który tak naprawdę jest już taką formalnością, ale jest on konieczny, aby sprawdzić też tą wiedzę, jaką kursanci zdobyli przez zaję-, poprzez zajęcia teoretyczne oraz sprawdzić ich sprawność fizyczną, czyli przygotowanie do, do spotkań w roli sędziego.